Mamy obecnie w Polsce splot korzystnych czynników dla oceny banków, jeżeli chodzi o ich odporność na przyszłe negatywne wydarzenia. Pierwsza ważna rzecz, pewnie najważniejsza, to jest kwestia taka, że obecne warunki makroekonomiczne i przyszłe, te tak zwane szokowe, są całkiem dobre dla polskiej gospodarki, bo z gospodarki bierze się sytuacja firm, prawda, ocena kredytowa i tak dalej. Obecnie mamy bardzo dobry wzrost gospodarczy, nawet jak będzie mniejszy w przyszłym roku, a w następnym będzie jeszcze trochę mniejszy, to on na tle rynków europejskich jest bardzo dobry. W związku z tym, kiedy Europejski Nadzór Bankowy przygotowywał scenariusz negatywny dla polskiej gospodarki, to on nie zakładał długoterminowej recesji, tylko można powiedzieć silne spowolnienie. I w tych warunkach spowolnienia, gdy się powiedzmy popatrzy na e, sytuację firm, to ona oczywiście będzie trudniejsza niż jest obecnie, ale nie będzie taka, że te firmy będą padały jak przysłowiowe muchy. I to się, powiedzmy, bierze taka, można powiedzieć, siła portfela kredytowego banków polskich. Druga rzecz jest taka, że oczywiście jest tak, że polskie banki, zwłaszcza te, o których mówimy, z czołówki, to one są według mnie dobrze zarządzane, są odporne na krótkoterminowe stresy. Mówię krótkoterminowe, bo powiedzmy rok, dwa jesteśmy w stanie wytrzymać trudną sytuację. I no tutaj już można powiedzieć, mogę komplementować sam siebie, prawda, bo P K O Bank Polski wygrał tą ocenę międzynarodową, taki konkurs piękności. Jesteśmy bankiem najbardziej odpornym i to się bierze z tego, że mamy utalentowanych menadżerów, którzy potrafią umiejętnie zarządzać ryzykiem w naszym banku. Poziom kosztów ryzyka w P K O Banku Polskim jest najniższy w naszej historii, którą znamy, którą pamiętamy. Mówię tutaj akurat za siebie, że od dziewięciu lat jestem prezesem P K O Banku Polskiego i razem z grupą menadżerów staramy się usprawniać różne procesy. Wczoraj mieliśmy wyniki banku P K O za trzeci kwartał dwa tysiące osiemnastego, koszt ryzyka zero przecinek sześćdziesiąt trzy, najniższy w naszej historii. Ja najbardziej się obawiam takiego szoku zewnętrznego, który może pochodzić z szeroko rozumianego zakresu geostrategii albo z turbulencji, która pojawi się na rynkach finansowych, różnego rodzaju przeceny aktywów finansowych, no, która będzie skutkowała takim, powiedzmy, falą domina, która się pojawi w gospodarce Unii Europejskiej, a w ślad tym również u nas, będąc częścią Unii Europejskiej, raczej tutaj można powiedzieć, myślałem bardziej o strefie euro. My jesteśmy bardzo silnie związani ze strefą euro, a najsilniej w tej strefie euro z Niemcami, prawda? Eksport niemiecki jest, ciągnie wyniki polskiego przemysłu, bo jesteśmy w tym łańcuchu dostaw i tak dalej, i tak dalej. I to uważam za największe zagrożenie. Inne rzeczy, które są tutaj wewnątrz kraju, oczywiście one mają znaczenie, ale to nie jest coś taka kwestia, że one mogą w sposób znaczny osłabić żywotność polskiego sektora bankowego. Jasne jest, i to apeluję zawsze do, do nadzorców, gdy się z nimi spotykam i rozmawiamy, żeby wykorzystywać dobry czas na oczyszczanie się. To jest tak jak powiedzmy w życiu, prawda? Jeżeli jest dobry czas, to róbmy oszczędności, sprzątajmy, reperujmy, no bo w momencie, kiedy przyjdzie gorszy czas, to będzie i mało czasu, i mało pieniędzy.